Ho, ho, ho. Ty! Myślałem, że to kalka.
Nemec.
Niemiec.
Bunkrów nie ma, ale i tak jest fajnie. Jest to pamiątka po naszym żołnierzu. Kolejna zresztą.
To jest podłokietnik. I też żeby ciało zostało w fotelu, nie? Jak wyrzucało go z tego, z kabiny, to urywało ręce, nogi.
Pęseta chirurgiczna. O! Jasny pierdol. Cześć. Dzisiaj kolejne poszukiwania. Będziemy szukać pod Grudziądzem, jak zwykle zresztą ostatnio. Poszukamy września trzydzieści dziewięć, może coś wyjdzie z czterdziestego piątego roku. Mam nadzieję, że będzie co obejrzeć. Zaczynamy, bo szkoda czasu. Czas mamy ograniczony, jak zwykle. Także co? Widzimy się przy pierwszym dołku.
Bo widzicie Państwo, autentyczność była poszukiwana, jest poszukiwana i będzie poszukiwana.
Bo widzicie Państwo, autentyczność była poszukiwana, jest poszukiwana i będzie poszukiwana.
Dojeżdżamy do Mełna, coś do tutaj, trup na trupie, panie, te żołnierze takie ogromne, czarne, wie pan, tak przy tych rowach leżały, wie pan, o.
Chłopy jak uciekali, jak Polacy ich nagnali, że ruch przejdą, to moczali.
Kiedyś to były drzewa, to było tak, taki zagajnik.
No ja nie wiem, to, no to zależy, może żołnierz to widział przez lornetkę, czy co.
Którzy zginęli w czasie drugiej wojny.
Coś tu mamy jakiś kolor. No. Łuska. To tylko łuska. No ale pierwsza dzisiaj. Niemiecka. Fajne.
Jaki ładny stan.
A rok?
Z, z przodu jest.
Nowy. Jest tył. Dwa peningi. tysiąc dziewięćset sześć. Idziemy w drobnicę. No i już miałeś tego jednego grosza, nie?
No, polskiego.
Polskiego. W międzywojnie.
Ale ładny orzeł. Orzeł.
Brawo ty. Olek krzyczy, że wygrał poszukiwania. Już w połowie. No, no. Uf. Ta, a to nie jest Mauser.
Nie, no coś innego.
Ten. Yy, Carcano albo Mannlicher. Chyba Carcano. Ale ładny stan.
Piękny.
Saperzy będą z ciebie dumni, Olek.
Co to jest za łuska?
Co? No mówię ci, że to jest Carcano albo Mannlicher. Możliwe, że Carcano. W takiej łódce, wiesz? Tak, to nie będzie Mannlicher. Co? O. Blaszka. Ale...
To nie wszystko.
Nie? Ani nic na tym nie ma, hubi.
Dobra, na wykrywacz. Masz słowo.
O, a może lebel. Widzisz? Ja, ja na to nie wpadłem.
Tam coś jeszcze jest. Tam jest reszta.
Nie kojarzę takich łódek.
Co? Znajdowaliśmy już.
Od
A to masz ten, yy, Hubi. Ołów. Blaszka ołowiana. Na razie nic nie wychodzi, to przenosimy się do materiału archiwalnego sprzed dwóch tygodni i widzimy się już za chwilę.
Ty, myślałem, że to kalka.
Nemec.
Niemiec. Ale zdrowy. I to? Można powiedzieć, coś w środku było?
No jeszcze włosy zostawił.
Nie.
Nie.
Eee, pasunek był, nie był.
Dobra, ale może coś jeszcze jest.
Słuchaj.
Ty. Nie, to od łopaty, jo?
No to łopaty, ja też myślałem, że ma kalkę.
Ale ładny stan.
Ja tu tylko gościnnie wpadłem na godzinkę z głębokim wykrywaczem. Chłopaki się cieszą, a ja uciekam. Widać resztki farby. Obmyjemy go wodą i zobaczymy, w jakim on będzie stanie. W taki sposób najlepiej to wychodzi. Delikatnie szczotką. Coś tam farby widać. Widać nic. No, za dużo tej farby nie ma, ale jest. Z grubsza chociaż widać ładnie farbę. Tutaj dostał szpadlem i w środku go opłukamy. Nawet cały, cały niemiecki hełm.
Woda nam się kończy. Ostatnie namoczenie. Niemiecki hełm zawsze cieszy. I widzimy się gdzieś w innym materiale za chwilę. To masz od tego. Od słupa energetycznego.
No?
No, to nie jest porcelana. Wiesz?
Jest.
No tak, ale to jest od słupa. Wiesz? Mamy okop. A w okopie nam wychodzą naboje. Możliwe, że od S T G. A tutaj są taśmowane. Albo i nie taśmowane. Nie. Sygnał był dość duży, więc podejrzewam, że będzie ich więcej. O. Jeszcze tam są. Będzie trzeba to rozkopać. O. Hubi znalazł medalik. J H S.
No.
Czekaj. Masz szczotkę. Hubert soki puszcza, zobacz. <laughs> No zobacz.
Jak to?
Hubert tutaj soki puszcza, widzisz?
Krew Chrystusa.
Takie wilgotne? Pamiątka.
Pierwszej Komunii Świętej.
Nie, nie. Pamiątka Kongresu Eucharystycznego.
Zaraz się okaże generalskie.
<laughs> A tu?
Biskupie.
Tu nie mamy napisu, mamy tu kielich i zdobiony ładnie. Zaraz doszukamy. Poczyść go jeszcze trochę.
Nikomu się nie chce. Każdy by tylko leżał. Ja już wiem, co to jest. Medalik pamiątkowy Kongresu Eucharystycznego w Siedlcach, dwudziesty ósmy trzydziesty czerwiec tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. Więc według mnie jest to pamiątka po naszym żołnierzu. Kolejna zresztą w tym miejscu. Hubi szuka dalej i ja też idę szukać. Dalej nie czyścimy, nie ma sensu tracić czasu. Tu na górze było łóżko, którego już nie ma. No fajna pamiątka. W tym dołku mamy klucz ułamany, stary. Coś mi się kojarzy, ale nie będę gadał głupot, bo może to nie to. Mamy kolejną przerwę i Olek zgodził się pokazać nam coś ciekawego, a w zasadzie fotel od Miga.
Miga dwudziestego pierwszego.
Patrzymy, może nam coś opowie na ten temat.
O kurwa, te kurczę. Tu masz siedział, pod, pod, pod tyłkiem miał spadochron jeszcze. Siedział na spadochronie, o, taka pianka. Tu masz do, do...
To pociągał do siebie, tak? Żeby się katapultować?
Tak, i tak, i się katapultował. Tu miałeś paski, co nogi mu wspinało.
A jak już ten? One się oczepiały potem, czy, czy jak?
Jak już fotel. Nie, one się zaciągały na nodze, żebyś nóg nie zostawił pod deską.
No. No tak.
Żeby nie urwało ci nóg.
Ale potem, jak już powiedzmy, w... katapultował się z samolotu.
No to razem z fotelem.
No.
No i fotel wyskakiwał i później tu miałeś ładunek z tyłu. Tu jest, nie wiem, wrócić. Z tyłu cały mechanizm jest.
Czekaj, zobaczę.
Czekaj, no wrócimy go, poczekaj, czekaj.
To może powiedz coś, co jeszcze jest z przodu. O, mówiłeś o tych pod, podłokietnikach, że...
No podłokietniki. Podłokietniki się otwierały, żebyś rąk nie zostawił na środku w kabinie. Tutaj się otwierało, nie wiem, czekaj, tu się odbezpieczę. Tu jest, widzisz? Tu jest podłokietnik. I też, żeby ciało zostało w fotelu, nie?
Aha.
Żeby nie zostało nic poza fotelem, no bo jak wyrzucało go z tego, z kabiny, to urywało ręce, nogi. Wiesz. No i tu był, on miał drugi spadochron jeszcze pod, tył, pod tyłkiem, nie?
To dwa miał?
No i jak on się, jak on się wystrzelił, wy, wy, wypadał z fotelem i później on z tego wyskakiwał i osobno spadał i fotel miał swój osobny spadochron.
Czemu? Aha. Aha.
Tak, wiesz, ja nie wiem, ja nie jestem nie mechanikiem wojskowym, ale tak z opowieści podobno.
Napisy na tym? Radzieckie? Wszędzie.
Ja się, ja się spytam jeszcze, od czego ten fotel.
No?
I tu miałeś drugi, tu miałeś spadochron od fotela, widzisz? To jest dołek.
Aha.
Czekaj, odwrócimy, z tyłu fajniejsze jest z przodu.
Ach, o, ale ma ten.
Widzisz, i tu jest ten cały ładunek, co fotel wyrzuca, nie?
Czekaj.
I tu jest spadochron do fotela. Widzisz, tu się otwierało i tu był ładunek i fotel osobno spadał, nie?
Osobno i osobna fotel.
Fotel osobno spadał. Jeszcze były pasy, co go zaciskały.
Technologia.
Rosyjska, dobre fotele. Rosjanie robią dobre, dobre fotele robią.
Ty zobacz jak, jaki ten. Inżynieria przy samym fotelu, nie? Dla pilota. A co, do, a co, do, a, a co dopiero sam ten.
No skomplikowany bardzo fotel. No i na przykład to, że żeby wyjąć fotel z samolotu, najpierw trzeba było wyjąć ładunek, nie? Bo ja nie jestem mechanikiem wojskowym, tylko...
No ale mówię, że będziesz te do awionetki go montował.
Tak, do Cessny sto pięćdziesiąt. Tak miałeś nogi? Jak miałeś tu nogę?
To ci, to ci zaciskało.
No czekaj, no i zaciskało ci, no patrz, noga tu. Czy noga została? O Jezu, noga zostawała tu przy tym, nie? Wiesz? Żeby ci nogi nie zostały, żebyś nie urwało ci nóg, nie?
Mhm. Mhm.
Bo tak to byś zostawił nogi pod deską pewnie i byś urwał nogi.
Jak już jesteśmy, to pokaż, pochwal się skarbami ze złomowiska.
Co? A to lampy. La, lampy z bryczki. Lampy z bryczki.
Ładne.
No. Teczkę szkło szlifowane tutaj, nie? Szlifowane?
No, widać, widać ładnie.
No. Otwierana.
Dziękujemy przewodnikowi za wycieczkę i idziemy szukać po kawie.
Pokaż.
Ale jaki?
Ale jaki guzik z koroną. Masz takiego już.
A, to jest. Nie mam takiego.
O. Nie? To są Pawła znajdki. To mówisz, to jest Carcano, tak?
No tak mi się wydaje. Albo ten lebel, Carcano czy lebel, nie wiem.
P K tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy zbity.
Jedno albo drugie.
I ktoś sobie włożył pocisk. O, nie mogę jedną ręką. I nakrętka od handgranatu. Ładna gapa ze swastyką. Czekajcie. Pusty. Takie rzeczy. A tu coś sobie leży? Może? I może być to coś fajnego. Patrzcie. Nierdzewka. pięćset. Ale może na niej coś będzie. O. Jest napis.
Nierdzewny. Czyli co? Nic fajnego. Chyba pachnie P R L-em. A. Mannen. Pięćseta, ale duża. Zobaczcie. Trochę, słuchajcie, poszukałem. No i cieszymy się. Cieszymy się dlatego, ponieważ jak się okazuje, jest to pęseta chirurgiczna. A co lepsze, pęseta z punktu opatrunkowego naszego wojska z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Udało mi się znaleźć sygnowania A M A N N. Co prawda nie pęsety, ale całego pudełka z przyrządami właśnie chirurgicznymi, co wskazuje nam jednoznacznie na to, że mamy wrześniową pęsetę z punktu opatrunkowego. Tutaj prawdopodobnie może drugi wrzesień. Haha! Naprawdę słuchajcie, to wczoraj zostawiłem tą pęsetę na drzewie zwalonym, jak się Pawłowi chwaliłem. Dlatego dzisiaj przed pracą szybko, szybko miałem trzy miejsca do sprawdzenia, gdzie ta pęseta mogła mi wypaść, ewentualnie jak wyciągałem szczotkę do czyszczenia, lub właśnie owo zwalone drzewo, gdzie siedzieliśmy i tam była. Także cieszymy się, a ja jadę do roboty. Ładny kolor. Aj, ziemia też ładna. Co tu mamy? Byle nie puszka. Byle nie puszka. Nie puszka. Nóż. Stary nóż.
Ale jaki ostry. No, może rączkę będę robił? I coś jeszcze by z tego było.
O,
We, weźmiemy.
chodź zobacz.
Co masz? O! I jasny piorun. Wiesz co to jest?
Fibula.
A wiesz ile to może mieć lat? Czekaj, przełączymy kamerę. Hubert i fibula. Oj. No. Widać zapięcie ułamane. A zobacz, czy nie ma już ten sygnału? Może by była ta igła, czy jak to, to się nazywa.
Na pewno igłę znajdę w takiej.
<laughs> Ale widać ładny ten zielony kolor przybija. Zobacz, tu będziesz widział. Widzisz? To by trzeba było doczyścić.
No.
Dam ci szczoteczkę. Będzie widać szczegóły zdobienia. Wiesz, że ja nigdy nie znalazłem fibuli?
Ja też.
<laughs> No tobie to się nie dziwię. Ale ja ich nie znalazłem. No brawo. To ile lat, Hubi?
Dwa tysiące. Dwa P.
Myślisz, że dwa tysiące?
Około.
Nie wiem. Nawet się nigdy nie interesowałem. Tak wygląda po czyszczeniu. Zrobimy zrzut z G P S-u. No i trzeba to będzie zgłosić do W K Z-u. Gratuluję. Ładne, co?
No.
<laughs> Ładne, bo stare. Nie pogadasz, chuj. Może jeszcze coś będzie tutaj w koło.
No.
Zważając, że ja tutaj nóż znalazłem. Ale to nie, nie ta epoka.
Taka muszka.
Nie te lata. Wszystko tu jest. I co? Odłamek. pięć metrów od fibuli był odłamek. Krótka przerwa i w zanadrzu mam jeszcze jeden fajny materiał dla Was. Także miłego oglądania. A tu się dokopaliśmy do czegoś dużego. I będziemy to powoli odsłaniać. Nie mam pojęcia, co to jest. Na lotkę od bomby raczej nie wygląda. Ale co ja tam się znam. Kopiemy. Bardziej to już odkopaliśmy.
Rozchodzi się na cztery strony świata, ale na razie jeszcze nie, nie wiemy, co to, co to jest. Podejrzewamy, że coś bardzo niebezpiecznego, ale musimy to jeszcze odkopać, żeby nie było jaj. Także widzicie, bunkrów nie ma, ale i tak jest fajnie. Była bomba, nie ma bomby. Została zabrana już przez saperów. Szybka akcja służb. A my co? My idziemy szukać dalej. Został nam tylko ten wielki dół do zakopania, ale w międzyczasie Paweł kopnął coś fajnego. Silnik od Panzer Shreka. Bezpieczny. I takie coś. To nie wiem, co to jest, ale to wiadomo, czterdziesty piąty. Jak znajdę jakieś schematy czy coś takiego, to wam pokażę, jak to wyglądało. Silnik od Panzer Shreka. Na początku myślałem, że jest to silnik od Katiuszy, ale że ma amator, to się pomyliłem. Silnik od Panzer Shreka. My to za chwilę zakopujemy i na dzisiaj kończymy. A wy widzicie za chwilę następny dzień naszych prób odnalezienia historii. To co? Do następnego ujęcia.
O, to.
Nie no, nie ma. Hubi, pokaż, będziesz ten zrobił za zamiarkę. O. Stój z boku. Hubi i łuska. Trzeba, trzeba ten. No taka, może by ją jeszcze, może by ją jeszcze ten uratował.
To nie czas.
Wiesz? I to by było dzisiaj na tyle. Nakopaliśmy się. Widzieliście też dwa materiały archiwalne. Myślę, że fajne rzeczy. Bombka jak bombka, rzadko spotykana już. Hełm tym bardziej. Głęboko ze stowarzyszeniem z Wąbrzeźna. A dzisiejsze, dzisiejsze wyjście wygrał Hubert znowu. Nazbierał dużo kapsli. <laughs> Żartowałem.
Co Hubi znalazł? Hubi znalazł. O, tego nie nagrywałem. Monety, guziki, kluczyki to nie. I Huberta trafienie. Fibula z okresu wpływów rzymskich. Coś jeszcze masz ciekawego? A, bym zapomniał. Medalik Kongresu Eucharystycznego z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Olek zaszalał. Cała łódka nabojowa chyba z Carcano albo Lebela. Nie sprawdzałem jeszcze. Co mówiłeś? Był, z czym był scyzoryk?
Oczkiem od plandeki i łuską.
Oczko od plandeki i łuska. Być może wojskowe po naszych żołnierzach. Ja znalazłem tylko nóż. Olek tutaj do, domalował, bo nie był dobrze widoczny znak. O! Od handgranatu ze swastyką. I co? Reszta śmieci. Było to, co było. Jak się podobało, to wiadomo. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeśli ktoś uważa, że warto. A jak nie, to nie. I do następnego. Cześć!